Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj Was witam na tle mojego pięknego miasta. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się bardzo spodoba i dzisiaj pozdrawiam Agatę Kuc i Monas. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i słuchajcie, nie zapomnijcie klikać subików z dzwoneczkami, ponieważ czeka na Was konkurs na sto tysięcy subików, a one się zbliżają już niebawem. Dzisiaj mamy taki piękny dzień, musimy z G-Playkiem coś porobić. Właśnie Gplay, gdzie Ty jesteś? Gdzie Ty się tutaj mi podziewasz?
O, tutaj kwiatki muszę. O, zaorać, zobacz, jak cały w błocie już się u...
Ale ty brudny się wybrudziłeś, taki brudaś z ciebie.
No słuchaj, ale, ale zobacz, jaki, jaki ładny bukiet przygotowałem, widziałaś?
No, przepięknie. O, jeszcze może tutaj chcesz się czegoś napić, może zmęczyłeś się trochę.
No, ty, tak, w sumie widziałaś, co tam obok otworzyli?
Co ty o tym myślisz?
Jakiś nowy sklepik tam, tam na dole, zobacz, widzisz?
Co? Co takiego? Wow!
Idziemy zobaczyć?
Patrzcie, krzesełko. Ty w ogóle to jak kawiarenka też jakaś, że kawki można się napić. Wiesz co, jak wstaliśmy, zjedliśmy śniadanko, to chyba teraz czas na kawkę i jakiś deserek.
O, słuchaj. Dobra, to słuchaj, to zapraszam cię na kawkę, także chodź, dawaj, pójdziemy, mam...
Ej, ej, ale ty chcesz iść taki brudny?
No? Y, No dobra, słuchaj, no to o, w ogóle co to jest? Ty, wcześniej tego tu nie widziałem, kto to tutaj postawił, co?
Ty. Ja nie wiem w ogóle jaki numer, w ogóle wiecie, o co z tym chodzi?
Ej, dziwne.
Ja cię rozwa...
Kurczę, czekaj, ja to posprzątam.
O, o, u mnie teraz to jest, ale syf tu się zrobił w ogóle, o co, o co chodzi?
Ty, Lumi, słuchaj, nie mamy jeszcze jedzenia, będziemy musieli w ogóle kupić jakieś jedzenie w tym sklepie.
No.
Ja się szybko pójdę umyć tutaj do toalety, nie podglądaj mnie tylko, jak ostatnio, okej.
Dobra, ej, podglądać, podglądać, podglądać G-Playka.
Dobra, już, jestem umyty, słuchaj.
Czekajcie. O, już czysty, ale trochę cię podglądałam, hi, hi, hi.
O, ty kurczę, miałeś mnie nie podglądać, ej.
<laughs> Dobra, dawaj, chodź, lecimy do tego sklepu, musimy zobaczyć, co tam ciekawego mają, ale już nie mogę się doczekać i to jeszcze tak bliziutko. O, tutaj można sobie kawkę wypić.
Osa, osa, uważaj, żeby cię nie urządliła.
O, o, ja, ja nie mogę, ja nie mogę, ja jestem uczulona, o nie, o nie, jak ona mnie urządli, to już w ogóle nie wiem, co ze mną będzie.
O nie, czekaj, czekaj, poczekaj. Ja nie mogę w nią trafić w ogóle, ciężko.
Ja, ale, ale numer.
O, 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 kurczę. O dobra, załatwiłem ją, chodź.
O, jak dobrze, wiecie co, już chyba byłoby po prostu po mnie.
Spokojnie, spokojnie.
Ale fajnie tu się siedzi.
Dobrze, że masz mnie, słuchaj, ja zawsze ci pomogę.
Dobra.
Ty, patrz.
Słuchajcie, to ja wam pokażę teraz, co tutaj jest w tym sklepie. Tu mamy koszyki, tu wszystko. O, lody. Jakie ciasta. A Gplay, ja chcę to zjeść.
Słuchaj, zobacz w lodówce.
Wow, ale ubrania.
Pełna lodówka, może byśmy właśnie jedzenie jakieś kupili, co?
Yy, no to ja hamburgerka bym chyba chciała. To sześćdziesiąt cztery hamburgerki?
No dobra, dawaj, burgerki są najlepsze.
Dobra. Aha, będziemy mieć.
Słuchaj, dobra.
Dobra, to wiesz co? To chodź, pójdziemy do kasy, ja tu zapłacę sobie jeszcze, dobra?
I, słuchaj, jeszcze niespodziankę, ja tutaj chciałbym co, tobie to kupić tutaj, zobacz, te perfumki, jak ci się podobają?
Wow, ale mega, dziękuję Gplay, ale superowo, ale wiesz co, ja nic teraz dla ciebie nie mam, bo tak dużo pieniążków to nie wzięłam, wiesz, trochę biednie jest.
Słuchaj, spokojnie, chodź tutaj. Dzień dobry.
O, A co to jest?
Ej, kurczę.
Ja nie mogę.
To jest pan, mu- musimy mu zapłacić chyba, ty, Lumi, w ogóle, ty, on mówi, weź zobacz, on coś mówi w ogóle do nas.
O nie, o nie. Dzień dobry, proszę pana. Sklep nieczynny, idź stąd. A proszę pana, jak pan tak może sobie mówić, że ja mam sobie stąd iść?
Proszę pana, proszę tak nie mówić. Do mojej dziewczyny tak proszę nie mówić.
Ja jestem dziewczyną.
Ej, uważaj, kurczę, o nie, uważaj, chodź, zwiewamy, zwiewaj, zwiewaj.
O nie, o nie, o nie, o nie, ja zwiewam. O nie, o nie, o nie, Gplay, Gplay, ratuj mnie, proszę, proszę, ratuj mnie.
Szybko, szybko. Jo.
Ja nie mogę. Ty widziałeś? Takiego kasjera sobie w sklepie wzięli w ogóle, widzowie, co wy o tym myś- myślicie? To, ja, to jest w ogóle niepoważne, żeby takiego kasjera sobie brać.
No daj spokój.
To co, idziemy chyba gdzieś indziej teraz, co?
Ale,
Już więcej tu nie przyjdę, na kawkę też nie.
no słuchaj, a- ale mam koszyk. Mam koszyk przynajmniej i, i mam perfumki dla ciebie, także są tego plusy, nie?
<clears throat> Ty, Gplay, ukradłeś to ze sklepu?
Nie, nieprawda, ja zapłaciłem, rzuciłem panu tam do, do sakiewki.
No ja też mu za te burgerki zostawiłam, ale no wiecie co, dobra, to ja sobie po prostu biorę te perfumki, one już są moje.
Ty, słuchaj.
Ej, a w ogóle słuchaj, Gplay, ile na tym odcinku ma być kciuków w górę, co? Ile teraz dajemy?
No nie wiem, dajmy może jedenaście tysięcy, taki challenge'ik prosty.
Dobra, to słuchajcie, wbijajcie teraz na tym odcineczku, zobaczymy, czy wam się uda jedenaście tysięcy sub-, y, łapeczek w górę, no i subików z dzwon-, z dzwoneczkiem również. Dobra, Gplay, idziemy, idziemy dalej.
Dobra, teraz słuchaj, słuchaj mnie uważnie.
Co teraz?
Wiesz, co pomyślałem?
Co takiego?
Ogólnie, wiesz co, tutaj y, wszyscy robią jakieś biznesy. Tamten ktoś tam otworzył, wiesz co, kawiarenkę, sklepik i tak dalej.
Ale ładny nasz dom. No mów, mów, mów.
Ja pomyślałem, żebyśmy mogli zrobić na przykład ogromną zjeżdżalnię, słuchaj, do wody. Dla, super atrakcja dla dzieci, słuchaj, każdy by z tego korzystał, każdy by był zadowolony.
Wow!
Myślę, że żeby naprawdę to była świetna atrakcja. Co ty na to?
No mega, ale gdzie byśmy takie coś zrobili? Nigdzie chyba nie ma miejsca.
Słuchaj, gdzieś tutaj.
Tu?
Ja bym tutaj zrobił z tego, no.
Na samej plaży?
No.
Ty, Gplay, ja mam ekstra pomysł. Zrobilibyśmy taką zjeżdżalnię odtąd aż do samej wody.
No dokładnie, słuchaj, dlatego tutaj myślę, że byśmy już tutaj mogli, wiesz co, powoli ustawiać to. To będzie bardzo szeroka zjeżdżalnia.
Dobra, to jak mam ci pomóc? Jak mam ci pomóc? Jak co mam robić?
Słuchaj, cho- chodź tutaj, możesz, e, wiesz co, po- ustawiać już tutaj bloki. Nie wiem, na jaką mniej więcej wysokość to ma być, ale ogólnie myślę, że będzie naprawdę to najlepsza atrakcja, jaką tutaj dzieci, dzieci mogłoby spotkać, wiesz?
Wow, ale super, dzieci, cieszycie się, będziecie sobie chodzić, tutaj tak zjeżdżać, ale mega. Gplay, to daj mi jakieś, o tutaj mi dałeś jakieś bloki, rzuciłeś, żebym też mogła.
No rzu- rzuciłem ci, słuchaj, ale ty sobie poszłaś.
No, bo ja tutaj muszę mówić do moich widzów, że, że, yy, żeby sobie, żeby sobie zjeżdżali, żeby było fajnie. Dobra, to jak mam, od którego momentu zacząć to budować? No, to tutaj tak ładnie jest, ale Gplay, Gplay, gdzie ty jesteś? Gdzie ty się mi tutaj podziewasz? Dobra, muszę iść tu zejść, muszę iść go poszukać, bo pewnie sobie poszedł zrobić chwilową przerwę. Ała, jeszcze tak się uderzyłam trochę, ale dobra, lecę tam sobie na dół. Dzień dobry, dzień dobry tutaj panom, panowie jak zwykle tutaj, dzień dobry. Dobra, lecimy, Gplay, Gplay. A, ale jak to? Tu w połowie wybudowana Gplaya nie ma? O co tu chodzi? Może poszedł do sklepu, czy co?
Tu, baranku, widziałeś gplay? A może po tych schod... O, a co my tutaj mamy? Jakie zejście? Trochę się boję, ale w ogóle pod plażą, żeby zejście było? No nie, no, no ja w to nie wierzę. Ale dobra, ja tu sobie zejdę. Szkoda, że w razie czego żadnej zbrojki nie mam, ani mieczyka. Ale widzicie to? W ogóle cegłówka tu jest. O co z tym chodzi? O, tutaj jakieś drewno. Ja nie mogę. W ogóle... Ty, zobaczcie.
No kurczę, nie zamieniajcie nie, mnie, no weźcie. No kurczę, jakoś się dogadamy. Wiem, że u mnie uwięziliście i chcecie mnie, kurczę, teraz zamienić, no ale słuchajcie, no na pewno jest jakaś inna możliwość.
Ojejku, jejku.
Nie wiem, dam wam pieniądze, dam wam diamenty, co tylko chcecie. My właśnie robimy zjeżdżalnię, proszę, wypuśćcie mnie stąd, wypuśćcie mnie stąd, no.
A co się tutaj dzieje, gplay? Czy moja mama ciebie więzi?
Ratuj mnie! Tak, ratuj mnie, oni są źli, słuchaj, oni mnie, kurczę, tutaj...
Ja ci dam, mamo, ty, ty taka.
Ej, nie, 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 uciekamy, uciekamy, słuchaj, uciekaj, uciekaj.
O nie, o nie, o nie, dawaj, dawaj, uciekamy szybko, szybko, szybko.
O kurczę. Gonią mnie, gonią mnie, go, gonicie, uważaj.
Mnie też. A, o nie, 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 szybko, szybko.
O, o nie, szybko, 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 szybko. Ja nie mogę. Ja, i widziałaś, co się dzieje?
Matka, moja, moja mama wyszła. O nie, gplay, pomóż mi.
Uciekaj, uciekaj, kurczę. Ma, matka, masz, masz, kurczę, stąd natychmiast się iść.
Taka jesteś, ty, ale ty, o nie, jeszcze on wyszedł, zobacz, gplay, ale numer, ale numer, patrz, wszyscy nagle wychodzą. Czy wy widzicie, co tu w ogóle się dzieje?
O,
Ja nie mogę, ale numer, gplay, co tu się stało? Co oni chcieli w ogóle z tobą zrobić? Ja tego w ogóle nie rozumiem.
ja nie wiem. To była masakra, słuchaj.
Ja cię.
Ja tutaj chciałem sobie budować tylko w spokoju zjeżdżalnię, a twoja mama, wiesz, co chciała mi zrobić? Gdzie ty w ogóle jesteś?
Co tutaj, tu na, z góry ciebie obserwuję teraz.
Wie, wiesz, co twoja mama mi chciała zrobić?
Oj, co, co, co moja mama chciała z tobie zrobić?
Słuchaj, za zamienić mnie w ważkę. Tym razem chciała mnie zamienić w ważkę, rozumiesz?
Co? Ostatnio w stonogę chcieli ciebie zamienić, a teraz w ważkę. <laughs> gplay jako ważka. Ale by było śmiesznie, ale numer. Ale w ogóle mi się zdaje, że coś to jakby nie była moja mama. Moja mama się aż tak nie zachowuje. A może to ta czarownica zamieniła, tak podmieniła moją mamę, co?
No kurczę, nie wiem, a może tak naprawdę twoja mama jest kimś, kim innym tak naprawdę, tylko wygląda jak twoja mama, może to nie jest wcale twoja mama, co?
Ty no wiesz co, no ja gplay, ja po prostu nie wiem, ja, ja już nie rozumiem tej całej normalnie sytuacji.
Dobra.
O co z tym chodzi?
Słuchaj, wbijamy tutaj do góry, yy, wbijamy tutaj do góry i ogólnie będziesz, będziesz, będziesz chciała przetestować ogólnie tą zjeżdżalnię?
Uuu, się trochę pokąpię. Tak, tak, ja chcę przetestować jako pierwsza, będę mogła, będę...
Tak, a wiesz, że tu się będzie zjeżdżało na tych, na łódeczkach ogólnie, to będzie taka zjeżdżalnia.
Naprawdę? Słyszycie to? Na łódeczkach będziemy sobie zjeżdżać, ale mega, już się nie mogę doczekać. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie zrobiliśmy. I hop, i hop, i hop, i hop. Ale super!
Słuchaj, to będzie biznes, to będzie, kurczę, ewenement na skalę naszego miasta. Nie ma takiego normalnie, wiesz co, super atrakcji. Dzieciaki tutaj będą po prostu w raju, wiesz co, jak w raju.
No, a tych dzieciaków tu jest tak dużo, tylko żeby znowu nic złego nam gplay tylko na drodze nie stanęło.
Słuchaj, a ten, a tak naprawdę za ile będziemy sprzedawać tutaj wejściówki, co?
Oj. Wejściówka może niech będzie za dwadzieścia ziko, co?
Uważaj, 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 słuchaj.
Uuu, ja w ogóle diamentowe! Ja nie mogę, ale ekstra!
Na bogato.
Ja cię kręcę!
Chodź tutaj do góry, słuchaj.
Ja.
Do góry, bo będziemy tutaj zjeżdżali e, na łódeczkach, wiesz?
Ja cię. Ale super, jak się cieszę, wy też się cieszycie, jak cieszycie się, dawajcie kciuka w górę i subika z dzwoneczkiem, pamiętajcie. Ja, gplay, jak, i gdzie te łódeczki są? Bo ja tu czekam na łódeczkę.
E, Słuchaj, a tutaj już zrobiłaś drabinkę, tak? Już można tutaj wejść.
Tak, drabinka jest zrobiona.
My- Myślałem, że ona będzie szersza, słuchaj, bo tutaj dzie- jest niebezpiecznie dla dzieci, to dziecko może spaść z takiej, wiesz co, wąskiej drabinki. Okej, dobra, myślę, że tak to by mogło wyglądać. Dobra, słuchaj, także trzymaj tutaj y, łódkę, jaki chcesz kolorek, taki ci pasuje, zobacz.
E...
Raz, wsiadaj szybko, szybko, wsiadaj, wsiadaj.
O nie, o nie, o nie, o nie, odpłynęła.
Dobra, następna. Dawaj.
Jest! Jo, w ogóle jaki numer? Ahaha, ja cię kręcę, ale super!
Uhu! Pierwszy, pierwszy, uhu!
Uuu, oj, oj, coś tu kliknęło. Uhu!
Ja, ale fajowsko, nie? Ale nam to wyszło.
Ahaha!
Ja nie mogę, ja, ja jeszcze raz chcę.
Ale superowo!
Słuchaj, ja mam pomysł.
Ja cię kręcę. O nie, o nie, topię się. Gplay, ratuj, topię się.
Chodź, szybko, szybko.
Gplay, ojejku, ojejku, już mi niedobrze. O, całe szczęście.
Ej, dobra, słuchaj, robimy tak. Ja ci, ja, ja ci dam teraz tutaj dużo łódeczek i idę roznosić ulotki, żeby tutaj zrobić reklamę temu miejscu i ty tak naprawdę tutaj, wiesz co, yy, jak najwięcej, yy, wiesz co, klientów tutaj obsługuj i po prostu kasuj ich za bilety, okej?
Gplay, myślałam, że się utopię. Dobra. Dobra, to ja tam idę sobie też z drugiej strony, pójdę gplay. To tutaj sobie idę i będę tu zachęcać.
Dobra.
Z góry będę krzyczeć. Uwaga, uwaga! Najlepsza wodna zjeżdżalnia, zjeżdżalnia minecraftowa! Zapraszam tu wszystkich, całe miasto zapraszam! Najlepsza zjeżdżalnia, tanie wejście, spływ łódeczką po diamentach. Uwaga, zapraszam całe miasto na diamentową zjeżdżalnię.
Halo, halo, halo.
Najlepsza zjeżdżalnia w mieście. Halo, halo.
Dzień, dzień dobry, ja tutaj z wnuczusiami właśnie, z wnuczusiami właśnie przyszedłem.
Dzień dobry. Proszę, zapraszam tutaj wszystkich, zapraszam serdecznie.
Y, I ile tutaj y, kosztuje ten, ile tutaj kosztuje zjazd?
Yy, dzieciaczki będą mieć tak po dyszce, a pan to... A pan ile ma lat?
Y, y, siedemdziesiąt trzy. To dla seniora jakiś bilet.
To pan za darmo, bo pan to senior, to cztery dyszki tylko dla mnie proszę mi tu dać.
Ej, to tak dużo? Kurczę, to drogie to. Ej, dzieci, wiecie co?
Proszę pana, normalnie to dwie dyszki, a że otwarcie.
Dobra, mam trzydzieści dwa. No dobra, dam czterdzieści.
Do...
Dzieciaki, macie tylko się cieszyć, bo jak tu coś wam, wam się nie będzie podobać, to cztery dychy pójdą na marne. Także ma być wszystko tutaj cycuś, glancuś.
Ty coś glancuś, dobra, no to wie pan co.
Dobra.
Ja tu łódeczkę daję panu, pływa szybko, szybko, no, no proszę pana.
O, o, jadę, jadę, jadę.
Ty, chłopczy, chłopczyki, chłopczyki, wy to...
O kurczę, ja nie mogę, ale jazda, ale zabawa. Uhu, jedziemy chłopaki, jedziemy.
No, a w ogóle dwóch to bez łódeczki sobie pojechało. I co, podoba się? Podoba się?
No kurczę, mega, moi normalnie wnuczusie to tutaj są w niebo wzięci. Ty, a gdzie reszta? O dobra, tutaj zjechaliście chłopaki na łódce, ale wy to jesteście jednak.
Tak, zjechali sobie.
Uhu.
Ja nie mogę, ale super, jeszcze raz byśmy zjechali, ale nie mamy tyle pieniędzy.
No to, no to wie pan co, na, na kreskę możemy, albo wie pan co, za darmo. To jeszcze raz może sobie pan tak popłynąć z y, dziećmi.
No dobra, ale superancko, dobra, ja sam jadę, najwyżej ma, zapłacę za siebie, bo ja mam za darmo w sumie.
Nie, to pan, wie pan co, pan już trochę stary jest, to pan w ogóle za darmo. Pan nie musi wcale płacić.
Dobra, no to jedziemy, uhu, jazda, jedziemy.
Chodź chłopczyk, masz tu. A, znowu sobie tak tutaj popłynął bez tego. No dobra, no i y, pan musi mi tu powiedzieć zaraz, jak pan tu przyjdzie, proszę pana, jak pan dla pana...
Ja już płynę, bo mi Grażynka obiad y, ugotowała, to ja muszę lecieć.
Wra- A tu wnuki jeszcze zostały. Ja nie mogę, w ogóle widzieliście? Pan sobie poszedł, a tu wnuki zostały. I co ja mam teraz z nimi zrobić? Nianią zostać? Czy co? Ja cię kręcę, ale numer w ogóle, ja po prostu nie wiem. Chłopcy, chłopcy, wszystko dobrze. Oj, ale trochę mi się odpłynęło, nie tak troszeczkę.
Halo?
O, gplay, gplay, słuchaj, w ogóle pan przyszedł tutaj na zjeżdżalnię popływać i tu w ogóle dzieciaczki zostawi.
Co to jest tu?
Co mamy z dzieciaczkami zrobić?
E, chłopaki, kurczę, wy co wy chcecie pojeździć tutaj, czy o co wam chodzi?
No bo to oni już zjeżdżali sobie.
Ja...
Chłopcy, chłopcy, co, co tu się z wam dzieje?
To są nasi klienci, słuchaj. Trzeba ich, kurczę, tutaj dobrze ugościć. W ogóle zarobiliśmy już coś dzisiaj?
No, czterdzieści złotych za pięć osób.
Ty, no to dosyć fajnie, kurczę, fajny.
No, miało być ogólnie troszeczkę mniej, ale wiesz co, to jakoś tam załatwiłam, że pan troszeczkę taniej miał. Ale dobra, lecę już do ciebie. W ogóle jestem ciekawa, jak ludzie stąd za, y, w ogóle pomyślą o tym i co będą o tym myśleć. Czy im się podoba, czy nie. I mam nadzieję, że...
Ty, oni zapłacili, patrz ile pieniędzy nam zapłacili. Zarabiamy normalnie, oni chcą cały czas jeździć, tak im się podoba, widzisz?
Jo, dzieciaczki zadowolone jesteście? No to mega, to macie jeszcze raz. Chcecie, czy nie?
Dobra, ja teraz się przebieram i, i bez łódki lecę, ja bez łódki teraz.
A! W ogóle, zobaczcie, gplay golas. <laughs> Golas!
Ja się teraz, ja się teraz rozbiegam, uwaga, panie i panowie, jak chcecie, to dawajcie ze mną. Lecimy, uhu!
Uuu, ale ekstra!
Ale zabawa, ale patrz, wszyscy, kurczę, bez łódki się wszyscy kąpią.
Dzieciaczki, dawajcie! Ja nie mogę, ale super! Uuu, ale ekstra! Jak się mi się to ekstra tak podoba, jak nie wiem co.